B? Czy ktoś lubi chłopców i dziewczyny? B? A może ten B to Bishop? Jak myślicie? Ale fura, co? Aha, a tak poza tym to Dear welcome! <clears throat> Dobra. Nie będę przeklinał, będę się starał nie przeklinać dzisiaj. Studnia. W studniach możemy się chować przed Niemcami. Ale nie wiem, czy to tak miało być aż tak. Nie, w studniach to się w Assassin's Creedzie chowaliśmy. Dobra, mniejsza o to. Mr.
Where's Skylar?
Bishop.
Miss Sinclair is away on business. She sends her warmest regards.
Right then. I don't like you, and I trust you even less. I'm only here because of what you said about Jules. If this is one of your tricks, we're about to find out just how blue that blood of yours is.
I must confess I find your candor most refreshing, Mr. Devlin. In my line of work, honesty is the rarest of vices. Secrets are the currency of my profession. Your friend Jules was killed to protect a rather important secret. Did you know that?
Dierker thought we were working for you.
Perhaps, but Jules had to die in any case. He had seen too much, as did you.
The Doppelsieg factory. What's really going on up there?
Are you familiar with the concept of atomic fission?
I've never been one for poofy cocktails.
I'm sure the barman will be relieved. But it's beside the point. Your friend Jules was killed to protect the secrecy of certain enemy plans. Plans which are critical to the German war effort. I intend to shatter those plans and destroy the men behind them. How about it, Mr. Devlin? Up for another game?
Aye. What'll it be this time?
Miss Sinclair will return shortly to brief you on the next phase of the operation. If you can pull this one off, they'll give you the Victoria Cross.
Ooh, is that some sort of medal?
The VC is my government's highest honor.
Then I'll know what to wipe me arse with.
Let's call it a case of scotch.
Now you're talking. Cheers.
Będziesz go woził? Jak taka mała pizdeczko? Halo? Halo? Mnie też zawieziecie gdzieś? Jadę z wami. Come go with me when coś tam. Mam jechać z wami czy nie? Nie, nie jadę z wami. Spierdalajcie. Jakieś porno party. Aha. Już wiem, o co chodzi. Dobra. To ja leczę do Skyler. Może się... <clears throat> Dobra, nic nie mówiłem. Lecę do Skyler, zobaczymy się przy Skyler.
A man by the name of Horst is organizing an underground street race in the city. I thought you might be interested. Skylar.
A teraz pokażę wam Shona hardkorowca w akcji.
Take this.
Hulk, kurwa.
Thanks.
O, dostałem nowy list. Miałem nie przeklinać i nie wyszło z tej.
Sean, I'm delighted to hear that you'll be attending our little soiree. We have so much catching up to do. Be a dear and give me a ride to the party. I'll be waiting at the indicated address. Don't be late.
To nie wiem, czy mamy się z nią ścigać, czy się z nią ruchać. O, jej fura tu jest. Czemuż on taki napalony był i pałą słupki wyrywał. Hello.
We should have booked a hotel room.
<sighs> Naughty boy. I don't typically mix business and pleasure, but sometimes I can't help myself. For a moment there, I thought you were dead.
Not quite, but the bastards get an A for effort. If this isn't a social call, what are we talking about?
You're going to help us take a man from a train, then drive the train over a cliff.
Holy shit.
Sounds like fun.
Ever blown up a bridge?
Not yet, but I'm a fast learner. Who's the punter?
Dr. Klaus Kessler, chief engineer for the Nazis' secret atomic weapons program, codenamed Valhall.
The secret that got Jules killed.
You were practically on top of Kessler's lab when you were captured. Bloody bad luck. Poor Jules.
Bad luck for the fucking Krauts.
Coś wam kiedyś wspominałem o wysadzaniu mostów, nie?
So what exactly is this? Kidnapping?
Defection. Dr. Kessler wants to switch sides. The Nazis will kill him before they let that happen.
So you want to... Where were we? Oh, Christ.
Ech, to było w planach. I tak szybko ucieknę. Uuu, głupie Niemce! Uuu, jeszcze głupsze Niemce! Ło, trafili mnie. Wiedzieli, co zrobić, żebym wpadł w drzewo. No. Coś tam jeszcze będziecie gadać, jak ja ucieknę.
Where were we? So you want the Krauts to think he's already dead?
No.
Spot on. When we destroy the train, the Nazis will assume Kessler has been assassinated. By the time they realize what really happened, Kessler will be in London, working for our side.
Downright devious.
That's Bishop's style. Our first order of business is to wire the bridge with demolition charges. I'll leave the heavy lifting to you.
Don't tell me you don't like to get dirty.
You know better than that. I just like to see you work up a sweat. Ah, very nice. Thank you. You're lucky I borrowed this car.
I'd say you're the lucky one.
Dobra. Jesteśmy na miejscu, ten odcinek będę musiał podzielić na części, bo jest cholernie długi. Pierwszą część chyba zostawię do zaminowania mostu.
Set the charges under the bridge where the structure looks weak.
And to trigger them?
The last charge goes on the tracks. It'll set off the rest when the train hits it.
Bleeding diabolical. I'll be right back.
No dobra, ja się tym zajmę i w tym odcinku myślę, że zaminujemy to, a w następnym odcinku pojedziemy na perony. Ciuchcio trens już jedzie. W ogóle nową broń sobie kupiłem. Nie tą, tylko tą. Thompsona! Postaramy się. No i znowu jakiś kretyn chopperem śmiga. To jest chyba ten most, co chciałem wysadzić kiedyś tam. Pamiętacie, czy nie? Czy nie, czy nie?
Some of these struts have seen better days.
Dobra, amunicji mi na razie nie jest aż tyle potrzeba. Idziemy w górę.
Ah, this looks like a good spot.
Nie widzicie mnie, prawda? Nie widzicie. Ja to ostatnio robiłem z alarmem. I było dość śmiechowo. Holy shit! Muszę zabić tego gargulca, co tam jest. Gdzie on idzie aż? Nie, może zdążę. No nic, spróbujemy. Albo wiecie co? Ja poczekam na niego, on tu przyjdzie, go zabiję i wtedy się widzimy. Nie chciał przyjść, to się wkurwiłem, sam wlazłem. Sean tylko powiedział, no to jesteśmy, kiedy skoczyłem na pierwszą z belek. Aha. Spuszczało się C. Kurwa, tak to jest, jak się gra w inne gry. Nie uzbrajaj się. O, on tutaj fazę załapał, żeby siedzieć. Kurde, no nie mówcie, że teraz dwóch przyjdzie. Gdzie idzie ten drugi kutas? Polas w chuj. Siema mogli. Zmiana warty. Dobra, dobra, wina bobra.
Oh, crap, I sprung a leak.
Haha! Bitch! Fuck, nie zdążę! Gdzie on jest? Gdzie ta niemiecka pizda tutaj? Ale pruje ten Thompson. No nic, mówi się trudno.
Ah, this looks like a good spot.
Jestem ciekaw, czy będę mógł później wysadzać te mosty jakoś, czy mi się pojawią te... No, wysadzać będę mógł, ale czy mi się belki pojawią, czy coś w tym stylu. Czy będę musiał sam kombinować, żeby podstawić. O, jakiś szkop idzie z tamtej strony. Woohoo! Jakie pajace! Skakać na bungee bez bungee. A dobra, mogę już zeskoczyć tu. Były zrzuty, wiem, widziałem. Ale aż tak mi nie zależy na tej kontrabandzie, żeby tam dojść.
Der Saboteur hat ausgespielt.
Fuck, Sean! Czemu on krzyczy po tym, jak umarł? This is the zombie time? Złapiesz się czegoś, Sean? Patrz, czegoś się złapał. Dość ciekawe. Woohoo! No skocz! Baladerz, balanora!
You think I'd get used to this?
Nic żeby ten, ale strzelają do ciebie.
One more on the tracks now.
Jest, teraz wbijamy na tory. Na tory. Woohoo, na bandytę. Nie, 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 nie. Ale nie takiego bandytę, Sean. Uuu, puszczamy się. Tak jest, idziemy. Ach, jestem na odwyku, ograniczam przeklinanie. Woohoo, z drugiej strony! A to wiewióreczka? O, ale laguje mi trochę. Ej, ktoś we mnie pruje? Ładnie we mnie prują. Idźcie spać. Już po wieczorynce. Trzęsie mi się monitor przez ciebie. No. Chwila, ja to ogarnę, bo trochę mi laguje. Najwyraźniej musi tak być. To idziemy podłożyć bombę na tory.
No ej, chłopie, ty dostałeś tyle ołowiu w dupę, że powinieneś srać, kurwa, kulami do armaty. Tam chłopaki z bunkrów też się do mnie nie zbliżajcie. Dosyć dużo amunicji tracę. Nie wiem, czy mogę sobie ją regnąć szybko. W plecki, tak jest! Wow, obok! Jaki gwałciciel umarłych. Dobra.
And that's that.
Ja mam ochotę zeskoczyć, ale teraz stwierdziłem, że jak zeskoczę, to będę 2 tygodnie. O, idealnie. Mam amu. Amu, mamu. Ale jak zeskoczę, to będę 2 tygodnie, kurde, las do niej. Robimy tak, dojdę do niej i kończymy odcinek. No i dojdę i ten alarm sobie zlikwiduję. O kurde. Campo Americana mnie będzie ścigać. No nic. Trzeba te Afrodyty tutaj pozabijać. No, ale shit! Masz kapocia! Ale kurde, mi się łapa trzęsie. Dzisiaj sypiłem. Może dlatego? No, kask ci spadł! Ramon, co ty masz, kurde? Tarczę antypociskową. Lecimy do Skyler. Szkop. A tego mi na mapie nie pokazało? Próg do mnie. Woo! Fuck! Holy this shit! Czołg! Mogę tu coś im zniszczyć? Teraz jestem trochę w czarnej dupie.
Kurwa, widzą mnie. Trzeba się w winogrona wpitolić. Ominę sobie tylko ten czołg. On jedzie do mnie! Dobra. Już nie wie, gdzie jestem. Jeden plus. Ej, no nie wiem, że nie przeskoczysz tego. Fuck off this shit. Oni jadą tu. Ale i w chuja ładnie zrobiłem, będę miał czystą drogę. Tylko sobie jeszcze szybko skoczę do budki antyalarmowej.
That's it.
Tak jest, dzisiaj mało mówię, bo ograniczam przeklinanie. <clears throat> Muszę wyrzucić z mojej przemowy moje przecinki.
Now then.
Dobra, jedziemy. Z tym śledziem. Uuu, ale tu porozdupcali. Dobra. Nie będę szalał. Miałem skończyć odcinek. Tak więc pogadamy z nimi i kończymy.
Wilcox is waiting for us at the train station. Let's get moving.
Na razie widzimy się jak w drodze na peron. O.